Pozornie mogłoby się wydawać, że najlepsze, czy też najważniejsze schody w filmach to dość durny temat. Jednak ten film nie jest żartem, jestem zupełnie poważny i wierzcie lub nie, ale schody miały swój wkład w rozwój kinematografii. I to zapewne większy niż ktokolwiek mógłby przypuszczać. Kiedy myślicie o schodach w filmach, co zapewne zdarza wam się codziennie, w waszych głowach pewnie pojawiają się dość świeże przykłady. Są takie filmy, które można rozpoznać po schodach i kiedy myślę o takich produkcjach, to jednym z pierwszych obrazów, które pojawiły mi się w głowie, są schody z Jokera i zastanawiam się, z czego wziął się ich fenomen. No bo okej, ta scena, w której tańczy na schodach, była całkiem ładna, ale nie miała zbytniego znaczenia w kontekście całego filmu. To chyba ten zalew memów, które pojawiły się po jego premierze, sprawił, że aż tak zapadła mi w pamięć. Zresztą nie tylko mi, bo schody z Jokera stały się lokalną atrakcją turystyczną. Co jest podobno dość problematyczne, zarówno dla okolicznych mieszkańców, jak i dla władz miasta. Jeśli chodzi o współczesne kino, nie można pominąć też schodów z Harry'ego Pottera i mówię tutaj zarówno o tych, pod którymi mieszkał, jak i tych ruchomych, które można było spotkać w Hogwarcie. I jedne i drugie są na tyle charakterystyczne, że stanowią element rozpoznawczy całej serii. Podobnie jest zresztą ze schodami w Incepcji. Myślę, że kiedy o nich mówię, to każdy, kto widział ten film, potrafi je sobie zwizualizować. Schody odegrały też swoją rolę w historii kina. Mało znanym faktem jest to, że od ponad dwudziestu pięciu lat w amerykańskim mieście Silver Lake organizowany jest festiwal, którego centralnym punktem są właśnie schody, a konkretnie schody z filmu The Music Box, stworzonego przez duet komików Stana Laurela i Olivera Hardy'ego, których możecie kojarzyć jako Flipa i Flapa. The Music Box opowiada o dwóch pracownikach firmy transportowej, którzy dostali zlecenie dostarczenia pianina. Problem w tym, że jedynym sposobem na dotarcie do domu zleceniodawcy jest wejście po dość długich schodach i właśnie to przez jakieś trzydzieści minut filmu próbują zrobić nasi bohaterowie. Annual Music Box Steps Day, bo tak właśnie nazywa się to wydarzenie, jest inicjatywą typowo lokalną. Umożliwia mieszkańcom zobaczenie, jak wyglądała okolica, w której na co dzień mieszkają około sto lat temu, bo The Music Box jest zaledwie jednym z wielu filmów nagranych w tamtej lokacji. I fakt istnienia takiego wydarzenia jest od dzisiaj moją ulubioną, bezużyteczną okołofilmową ciekawostką. W tamtych czasach schody całkiem często pojawiały się też w musicalach, umożliwiając aktorom wykorzystanie niestandardowej choreografii przy okazji scen tanecznych. Najczęściej tego typu zabiegi były realizowane przy okazji filmów muzycznych z lat trzydziestych, które często były ekranizacjami rewii, ale w późniejszych latach również możemy spotkać się z sekwencjami tanecznymi wykorzystującymi taniec na schodach, jak choćby w Deszczowej piosence. Na pewno kojarzycie też kultowe schody z Przeminęło z wiatrem. Szczerze mówiąc, kiedy myślę o tym filmie, to jest to jeden z pierwszych obrazów, które przychodzą mi do głowy. Z jakiegoś powodu to właśnie w tej lokacji miało miejsce całe mnóstwo istotnych dla tego filmu scen, jak choćby scena, w której Scarlett O'Hara spada ze schodów. Zresztą to nie jest jedyny przykład, który udowadnia, że schody potrafią być zabójczą pułapką. Wie to chyba każdy, kto co roku powtarza sobie Kevina.
Don't worry, Marv, I'll get him for you.
Miała okazję przekonać się o tym też Jennifer Lawrence, która wywróciła się na schodach, idąc odebrać Oscara w trakcie gali z dwa tysiące trzynastego roku. Na szczęście ostatecznie nic jej się nie stało. Niestety szczęścia zabrakło Lydii Tarr, w którą w biograficznym filmie Tarr wcieliła się Cate Blanchett. Zmarła ona w wyniku obrażeń poniesionych przy upadku ze schodów w trakcie ostatniej gali rozdania Oscarów. A przynajmniej tak myślało wiele osób po twicie opublikowanym przez satyryczny twitterowy profil Lydia Tarr Real. Jej rzekomy upadek i śmierć to oczywiście nieprawda, nawet nie dlatego, że coś takiego się nie wydarzyło. Po prostu ktoś taki jak Lydia Tarr nie istnieje, a film z Cate Blanchett, mimo że stylizowany i promowany trochę jako biografia, jest tak naprawdę fikcją. No dobra, opowiedziałem już o kilku charakterystycznych filmowych schodach, ale o prawie żadnych z nich nie można powiedzieć, że są jakoś szczególnie ważne. Można by je w sumie wyciąć z większości tych filmów i zbyt wiele by się nie zmieniło. Są jednak schody, które kojarzy każdy fan kina, za którymi w dodatku stoi historia pewnego przełomowego filmowego wynalazku. Jeśli kojarzycie jedną scenę z filmu Rocky, to jest to prawdopodobnie właśnie ta. Można określić ją jako scenę symbol. Symbol wytrwałości w drodze do celu i towarzyszącej jej ciężkiej pracy. To jedna z najbardziej ikonicznych scen w historii kina i możliwe, że patrząc na nią z dzisiejszej perspektywy nie dostrzeże się w niej nic niezwykłego. Myślę jednak, że osoby oglądające ten film w kinie mogły zastanawiać się, w jaki sposób udało się nagrać tę scenę. Mamy tu przecież do czynienia z ujęciem, w którym operator musiał wbiec za aktorem po schodach. Kamera powinna się w tej sytuacji cała trząść. Tymczasem tutaj mamy dość płynnie poprowadzone ujęcie. Nawet najlepsi operatorzy na świecie nie byliby w stanie nagrać tego w ten sposób bez wspomagania się technologią. W tym konkretnym przypadku mamy do czynienia z jednym z pierwszych filmów, w których zastosowany został steadycam. I skupiam się na scenie ze schodami, bo jest ona na swój sposób symboliczna, ale w zasadzie cały film został nagrany w ten sposób i właśnie dlatego wygląda tak fenomenalnie. Steadycam to urządzenie stabilizujące wynalezione przez Garretta Browna w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. Rocky nie był pierwszą produkcją zrealizowaną z użyciem tego przyrządu. Przed Rockim steadycam był użyty przy Maratończyku, w którym wystąpił Dustin Hoffman, i filmie Bound for Glory, który jednak swoją premierę miał i po Rockim, i po Maratończyku. Wszystkie trzy produkcje były dość głośne, jednak to właśnie sukces Rockiego, który zdobył Oscara dla najlepszego filmu, rozsławił steadycam wśród innych twórców, jak choćby Stanleya Kubricka, który kilka lat później użył go w swoim Lśnieniu. Współcześnie trudno wyobrazić sobie plan filmowy bez Steadicama. Wynalazek Browna zrewolucjonizował cały przemysł filmowy i telewizyjny, a cały ten szał zapoczątkowała jedna, niepozorna scena nagrana na schodach w Filadelfii. Wiele osób mogłoby pomyśleć, że to właśnie schody z Rockiego są tymi, które odegrały największą rolę w historii kina poprzez rozsławienie Steadicamu. Uważam jednak, że to nieprawda. Jest jedna prawie sześciominutowa sekwencja ze schodami w roli głównej, która wywarła znacznie większy wpływ na kino i jego historię. W dodatku została ona zrealizowana około pięćdziesiąt lat przed premierą Rockiego. Chodzi o film Pancernik Potiomkin w reżyserii Siergieja Eisensteina i kultowe schody odesskie.
Może się wydawać, że to nic wielkiego, po prostu dość dramatyczna sekwencja, w której wojska ścigają ludność cywilną po bardzo długich schodach. Jednak w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku to był prawdziwy przełom. Sposób, w jaki ta scena została nakręcona i zmontowana, był naprawdę nowatorski. Najlepszym dowodem na to, jak ogromny wpływ film Eisensteina wywarł na historię kina, jest ilość odniesień do tej sceny w późniejszych filmach, jak choćby w Nietykalnych Briana De Palmy z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. Mamy tam scenę z wózkiem, która jest ewidentnie nawiązaniem do bliźniaczej sceny z Pancernika Potiomkina. Zresztą tą scenę z Nietykalnych, która była hołdem dla Eisensteina, sparodiowała jedna z odsłon Nagiej Broni. A konkretnie część trzecia, której początkowa sekwencja jest genialną parodią zarówno sceny z filmu De Palmy, jak i Eisensteina. Mamy tutaj do czynienia nie z jednym, a z aż czterema wózkami. Poza tym na schodach z jakiegoś powodu pojawiła się kosiarka, czy choćby prezydent Stanów Zjednoczonych w obstawie Secret Service, no i nie mógłbym pominąć obecności papieża Polaka. A to wszystko w środku strzelaniny między... W zasadzie nie wiem kim a kim, ale nie zmienia to faktu, że to jedna z najlepszych filmowych parodii, jakie widziałem. Zresztą nie tylko amerykańskie kino nawiązuje do sekwencji schodów odeskich, bo chyba najbliższa oryginałowi jest scena z Déjà Vu Juliusza Machulskiego, która została nagrana w Odessie, na tych samych schodach i mimo że to zaledwie filmowy pastisz, to jest ona dość wiernym odtworzeniem tego, co stworzył radziecki reżyser. Mamy tutaj Jerzego Stuhra, który wciela się w Johnny'ego Polaka, płatnego zabójcę cierpiącego na zaniki pamięci. Miejscem akcji jest Odessa z połowy lat dwudziestych ubiegłego stulecia, czyli mniej więcej w okresie, kiedy Eisenstein kręcił Pancernika Potiomkina. W wyniku niefortunnej pomyłki Johnny zostaje wzięty za statystę biorącego udział w realizacji tej pamiętnej sceny. Poza Machulskim do schodów odeskich nawiązywał też Zbigniew Rybczyński, laureat Oscara za Tango. W jego eksperymentalnym filmie Schody możemy zobaczyć amerykańskich obywateli skonfrontowanych z radziecką rzeczywistością w ramach czegoś na zasadzie wycieczki wewnątrz filmowego obrazu. I tak się składa, że w tym filmie celem tej wycieczki jest właśnie Eisensteinowski pancernik Potiomkin, a konkretnie sekwencja ze schodami odeskimi. No dobra, ale mówię tyle o tych nawiązaniach i o tym, jaka ta scena była ważna, że zaczyna to trochę zalatywać gombrowiczowskim Słowacki wielkim poetą był. Dlaczego scena ze schodami odeskimi była aż tak istotna? Mówiłem, że była przełomowa, ale co właściwie było w niej takiego niezwykłego? Aby w pełni to zrozumieć, musimy cofnąć się do początku ubiegłego stulecia i zobaczyć, jak wyglądał wtedy filmowy montaż. I w zasadzie można o nim powiedzieć tylko tyle, że był. W tamtym okresie zabiegi montażowe były dość proste i ograniczały się do zachowania narracyjnego kontinuum w ramach filmowego opowiadania. Rewolucję przyniosły eksperymenty radzieckiej szkoły montażu, której przedstawicielem był między innymi Eisenstein. Typowe filmy z tamtego okresu były pod kątem montażowym bardziej monotonne, nie miały aż tak wielu przeplatających się ujęć jak choćby Pancernik Potiomkin. Eisenstein i jemu podobni dostrzegli, jak ogromny wpływ na emocje widza może mieć montaż filmowy. Ciągłość narracyjna nie była dla nich na pierwszym miejscu. Dużo istotniejsze było wywołanie u widza określonych emocji poprzez umiejętne zestawienie ze sobą konkretnych scen, często na zasadzie kontrastu. To wtedy zaczęto stosować też montaż intelektualny, w którym przeplatają się pozornie niezwiązane ze sobą sceny. Chyba najsłynniejszym przykładem takiej sekwencji jest Chrzest z Ojca Chrzestnego.
Kiedy myślimy o kamieniach milowych w historii kinematografii, na myśl przychodzą nam raczej takie rzeczy jak przełom dźwiękowy albo pojawienie się filmów w kolorze. Tymczasem rewolucja w myśleniu o montażu filmowym była dużo bardziej radykalna. Zmieniła sposób, w jaki robi się filmy. De facto to właśnie dzięki niej na dobre narodziła się sztuka operatorska. Od tej pory filmowcy zaczęli eksperymentować, dostosowywali sposób kręcenia pod montaż, a nie odwrotnie, a schody odesskie, o których dzisiaj tyle mówiłem, są największym symbolem tej przemiany. Gdyby chcieć to nagrać w typowy dla filmów tamtego okresu sposób, dostalibyśmy długą scenę nagraną z kamery stojącej w jednym, no może dwóch miejscach, gdzie po prostu zobaczylibyśmy ludzi uciekających po schodach przed żołnierzami. Tymczasem u Eisensteina drżymy o losy dziecka uwięzionego w zjeżdżającym po schodach wózku. Mamy tam też przejmującą historię matki, która traci syna, zdeptanego przez uciekający w popłochu tłum. Mamy człowieka bez nóg, który walczy o przetrwanie, by nie podzielić losu tego dziecka. Kto wie, może to inwalida wojenny, weteran, któremu właśnie w taki sposób państwo odpłaca się za ofiarność na polu bitwy. Możecie uznać to za moją nadinterpretację, ale myślę, że właśnie o to chodzi w tej metodzie montażu. Jego twórcy wierzą w inteligencję widza, wierzą, że przy odpowiednim zestawieniu ze sobą scen może on dopowiedzieć sobie pewne rzeczy sam. Co więcej, widzą w tym niedopowiedzeniu potencjał, dzięki któremu widz może zareagować na scenę dużo bardziej emocjonalnie, niż gdyby była ona nakręcona na szerokim planie i z jednej perspektywy. Gdyby scena z pancernika Potiomkina była nakręcona w taki sposób, o którym mówiłem wcześniej, nie byłoby miejsca do interpretacji, a sekwencja ze schodami odeskimi znikłaby w gąszczu innych, podobnych, niczym się od siebie nie różniących scen i nigdy nie przeszłaby do historii kina. Pewnie zaczynając ten materiał spodziewaliście się czegoś na zasadzie żartu, bo w końcu mamy pierwszego kwietnia, a cały ten temat brzmi jak jeden wielki żart. No i w sumie aż tak się nie pomyliliście, bo żartem jest to, że to nie jest żart. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się z tego filmu czegoś ciekawego. Przykładów mogłoby być pewnie więcej. Nie wspomniałem przecież o kultowych schodach, na których Kopciuszek gubi swój pantofelek, albo o scenie spotkania Jacka i Rose z Titanica. Zresztą, jeśli przychodzi wam do głowy coś innego, co mogłem pominąć, to koniecznie napiszcie mi o tym w komentarzach, bo sam jestem ciekawy, czy o czymś zapomniałem. Odmykam dyskusję i zostawiam was w towarzystwie pana Piotra Fronczewskiego. Do usłyszenia.
Schody, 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 jak w Casino de Paris. Schody wyjść nie mogą z mody, widz o schodach z reli śni. Schody, schody.